Jolanta Ojczyk, serwis Prawo kropka p l. Dzień dobry Państwu. Moją rozmówczynią jest pani Katarzyna Saganowska z J L A, J L L, firmy zajmującej się pośrednictwem w obrocie nieruchomościami i pani w tej firmie jest menadżerem odpowiedzialnym za compliance.
Tak, zgadza się.
Jesteśmy w trakcie konferencji właśnie poświęconej compliance i moje pytanie, Pani brała udział w, pale, w panelu, który dotyczy A M L i sektora nieruchomości. Zwykle do tej pory każdy myślał, że A M L nie dotyczy nieruchomości. Co spowodowało, że pośrednicy muszą się przygotować do wszystkich procedur związanych z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy?
Prawda. Spowodowała to czwarta dyrektywa Unii Europejskiej, a w zasadzie jej implementacja w Polsce, która miała miejsce w lipcu zeszłego roku, kiedy to vacatio legis dobiegło końca i ustawa zobowiązała pośredników w obrocie nieruchomościami, księgowych, e, czy też zawody prawnicze do tego, żeby przeciwdziałały praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. E, w związku z czym trzeba było po prostu zaprojektować, e, proces przeciwdziałania praniu właśnie w ramach naszej organizacji, ale przede wszystkim najpierw zdefiniować obszary, w których rzeczywiście przepisy ustawy o przeciwdziałaniu mają zastosowanie. Ponieważ to, co zale-, należy podkreślić, to to, że, e, firma taka jak nasza świadczy bardzo szeroko rozumiane pośrednictwo. E, czasami są to, e, także zadania związane na przykład z zarządzaniem nieruchomościami. I tego typu działania już nie wchodzą w obszar A M L-a.
O co wchodzi? Bo ja rozumiem, że to są, jeżeli Państwo są pośrednikiem w jakiejś transakcji.
Tak, dokładnie. Więc, y, to, y, gdzie A M L jak gdyby, y, nakłada na nas obowiązki, tak samo jak na instytucje obowiązane, to są przede wszystkim, e, transakcje kupna-sprzedaży nieruchomości oraz ich wynajmu. I to są rzeczywiście te dwa obszary biznesowe, w ramach których musieliśmy zidentyfikować ryzyka, jakie, jakie się pojawiły, e, na gruncie tej nowej ustawy, a później po prostu zaprojektować proces, e, trochę podobny, powiedzmy taki bardziej pogłębiony, poznaj swojego klienta, żeby właśnie zmitygować te ryzyka, które się pojawiły, czyli właśnie, e, ryzyko nienależytego zidentyfikowania klienta. E, u nas generalnie sp-, można sprowadzić to do, e, kilku czynników, to znaczy identyfikacji spółki ze względu na jej siedzibę rejestracji, czyli taką identyfikację powiedzmy...
Przepraszam, że przerwę, ale ja rozumiem, że y, przychodzi do Państwa klient, może być nim, w tym wypadku jest nim spółka.
Tak.
I Państwo stwierdzają, że ma swoją siedzibę na Cyprze, albo w Luksemburgu, albo w jakimś innym raju podatkowym.
Mhm.
Czy dla Państwa taka spółka jest podejrzana?
Czy ona jest podejrzana? Niekoniecznie. To znaczy teraz tak wiele spółek ma siedzibę w tego typu lokalizacjach, że tak, to, to podnosi gdzieś tam nasze, nasze zainteresowanie.
Ale rozumiem, że wtedy jakby czujność y, zaczyna być y, podwójna. Czy nie jest tak, że traktują Państwo jako zwykły podmiot, tylko jednak taki, który trzeba, na który trzeba spojrzeć właśnie pod kątem y, A M L.
W zasadzie nie.
Nie.
Pod kątem A M L przede wszystkim musimy spoglądać na każdy podmiot, który, z którym mamy do czynienia właśnie w obszarze kupna, sprzedaży albo wynajmu. Bez znaczenia jest tutaj kraj pochodzenia tego podmiotu. Dopiero później wchodzi przesłanka związana z krajem rejestracji, która może w zasadzie być przesłanką tak zwaną czerwoną flagą, która podnosi nam to ryzyko, ale w sytuacji normalnego obrotu biznesowego jest to sytuacja częsta, po prostu, że spółki są zarejestrowane w tego typu krajach z oczywistych względów.
Tak.
To, co ten kraj nam przede wszystkim od razu sygnalizuje, to to, że pozyskanie danych potrzebnych do badania klienta będzie po prostu utrudnione.
Bo Państwo muszą, y, polska ustawa implementująca A M L mówi, że muszą Państwo nawet znać dane dotyczące członków zarządu, w tym miejsce urodzenia. Czy dobrze kojarzę?
Przede wszystkim to, co należy poznać, to beneficjenta rzeczywistego, czyli tą osobę fizyczną, która stoi na samym końcu tego łańcuszka firm, która jest jak gdyby odpowiedzialna za minimum dwadzieścia pięć procent udziałów w tej, w tej organizacji. I to, co jest trudne, to, że współcześnie firmy mają tak skomplikowane struktury, że niejednokrotnie podmiot lokalny, na przykład, z którym mamy jakąś relację biznesową, nie zdaje sobie sprawy, jak wygląda jego grupa kapitałowa. I przy okazji właśnie tego, jak my wysyłamy kwestionariusz z prośbą o zidentyfikowanie właśnie struktury spółki, em, zarządu, beneficjenta rzeczywistego, to powiedzmy te, te, te kwestie, które są najbliższe, czyli właśnie ten zarząd, to tutaj nie ma problemu. Problem zaczyna się, im bardziej to drzewko jest rozbudowane w górę i im bardziej spółka jedna jest właścicielem drugiej w częściach ułamkowych. Naprawdę, jak, jak się spojrzy na e, bardzo wiele współczesnych organizacji, to e, drzewka, czyli tak jak my je nazywamy, czyli te struktury organizacyjne, są niesamowicie skomplikowane.
Są skomplikowane.
Te grafy wyglądają niemal tak jak układ lotów <laughs> przedstawiony graficznie. Em, i, i po prostu y, to stwarza największą trudność.
A Państwo są dużą firmą, a czy małe firmy, mali pośrednicy nieruchomości też muszą zmierzyć się z takim wyzwaniem?
Jak najbardziej, ponieważ tutaj nie ma żadnej przesłanki mówiącej o wielkości podmiotu. Po prostu jeżeli świadczysz usługi pośrednictwa w obrocie nieruchomościami, a ustawa właśnie dotycząca Pośrednictwo w obrocie definiuje pośrednictwo jako kupno-sprzedaż albo dzierżawę i wynajem, w związku z czym te obszary jak gdyby są z, z, na mocy tej ustawy standardowymi usługami, które wchodzą w zakres pojęcia pośrednictwo w obrocie.
Pani firma ma szczęście, ma Panią, a co mają zrobić mniejsze organizacje? Czy są jakieś narzędzia, które Pani pomagają, aby firma działała zgodnie z przepisami prawa, aby no właśnie jakby ten compliance w tej firmie zadziałał?
E, to znaczy tak, czy narzędzia? Narzędzia informatyczne mają to do siebie, że zwykle niestety, ale są drogie, więc rzeczywiście my mamy to szczęście, że mogliśmy sobie na takie narzędzie pozwolić. Wydaje mi się, że dla małej organizacji, e, najlepszym w cudzysłowie narzędziem jest człowiek, czyli, e, dobrze wykwalifikowany compliance officer, który po prostu, e, poprowadzi tą firmę i nawet stworzy taki bardzo prosty, manualny proces weryfikacji klienta, ponieważ w przypadku spółki polskiej to jest po prostu weryfikacja K R S-u, e, weryfikacja, e, i tak dalej.
C I D G.
Dokładnie, czyli najczęściej są to publicznie dostępne, e, informacje.
A jakie są zagrożenia, jeżeli firma nie ma takiej osoby, nie prowadzi takiego, nie, nie szacuje tego ryzyka, nie prowadzi, te, nie prowadzi takich czynności?
Są to wielomilionowe kary niestety. Także, że w przypadku takiej spółki bardzo dużo osób, e, mówi teraz o karze wynikającej z RODO, teraz jeszcze ustawa o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych, kolejne trzydzieści sześćdziesiąt.
Za RODO. Ale mamy projekt dopiero, tak.
Tak, je-, ale jak gdyby skupiamy się na tych i nie wiem dlaczego w momencie implementacji, e, ustawy A M L-owej zostały przemilczane, e, kolejne miliony potencjalnie, które bardzo wiele spółek, nawet tych małych, bo jest bardzo wiele agencji, e, pośredniczących, które są małymi podmiotami, e, a są obowiązane. I, e, i te kary są, są po prostu bardzo realne.
Czy one też powinny się przygotować, przygotować sobie procedury, checklisty, które pozwalają wypełnić zobowiązania z ustawy A M L-owej?
Jak najbardziej. Ja bym powiedziała, że więcej, nie tylko procedury, ponieważ nie oszukujmy się, jeżeli firma liczy na to, że będzie miała procedurę, którą nawet zamówi sobie na rynku i, e, w momencie kontroli okaże tą procedurę kontrolerowi, to będzie niewystarczające. Bo kontroler nie jest zainteresowany papierem jako takim, czy, czy procedura jest, to jak gdyby jest pierwszy taki punkcik, który odhacza, ok, jest, zajmuje mu to chwilę. Natomiast później to, co go interesuje, to de facto dokumenty potwierdzające faktyczne badanie klienta. Bo to potwierdza, dokładnie tak, bo to potwierdza, że ta procedura jest żywa, a nie tylko fasadowa.
Czyli wszystkich wykonanych czynności. Czyli takie ostrzeżenie dla pośredników nieruchomości. Musicie poważnie podejść do
Przeciwdziałania praniu. Tak, jesteś, tak, jesteście, jesteście, jesteście niestety instytucją powiązaną.
pieniędzy.
Em, To, co dla nas jest najtrudniejsze, to chyba to, że za każdym razem, jak spotykamy się w swoim gronie, bo mamy taką inicjatywę, e, w, właśnie na, na, w obszarze compliance'u, to to, że z naszych usług ktoś może skorzystać, ale nie musi. Tak jak to w usługach, prawda? Pójdzie do pani, pójdzie do mnie, to jest dobra wola klienta, no i też naszego podejścia do niego. I ciężko jest takiego klienta przekonać, że powinien nam coś dostarczyć, bo on się absolutnie nie czuje do tego zobligowany. Inaczej mają banki czy ubezpieczenia, ponieważ bank powie, nie otworzę konta i klient jak gdyby nie ma wyjścia, potrzebuje tego konta, żeby funkcjonować, czy to osoba fizyczna.
I każdy bank mu to powie.
Dokładnie, czy to osoba fizyczna, czy osoba prawna musi mieć konto, bo musi wykonywać przelewy chociażby. No u nas to wygląda inaczej, dlatego rzeczywiście bardzo istotną pracą u podstaw jest też taka edukacja i uświadamianie klientów, że drogi kliencie, to nie jest tak, że ja mam jakieś wyśrubowane procedury, które nakładają na mnie ten obowiązek, tylko to jest po prostu standard rynku i standard prawny. Po prostu.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę i cenne rady.
Po prostu.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Dziękuję.